Siemaneczko, z tej strony Kubuś, kanał Arystokracja Bitcoina. Witam wszystkich oglądających, e, witam moich widzów serdecznie. Dzisiaj będzie trzeci odcinek e, e, z cyklu dwadzieścia jeden prawd, które już wiemy od Michaela Saylora. Ja po prostu to tłumaczę i wrzucam swoje przemyślenia, takie, czyli takie rozszerzone, głębsze tematy i staram się też to przenosić na polską scenę. Zrobię z tego ogólnie taką oddzielną playlistę, może żebyście mogli sobie znaleźć. Jeżeli będziecie chcieli, to sobie tam obejrzeć. Za co dziękuję z góry. No nie, i lecimy z tematem. Trzecia prawda to jest, że Bitcoin jest zasobem. Przypomnę, pierwsza prawda to, że Bitcoin to ideologia. Druga to, że Bitcoin to protokół. Trzecia prawda, że Bitcoin jest zasobem. No, czym jest zasób? No wiecie, zasób, są zasoby naturalne, są zasoby od ziemi, no nie, takie, które dostajemy, takie na przykład jak naturalne, czyli złoto, srebro, takie rzeczy, no nie, od ziemi dostajemy samą ziemię, no na przykład cebula jest zasobem, co tam jeszcze, koza jest zasobem, serie, sery są, są, są zasobem, no nie. To są różne takie po prostu rzeczy, z których Bitcoin jest najlepszym zasobem. Jeżeli mi nie wierzycie, o, pieniądze też są zasobem ogólnie, no nie? Jeżeli mi nie wierzycie, po prostu sprawdźcie sobie historię Bitcoina, no nie? Czymkolwiek wyceniamy jakiekolwiek zasoby, to po prostu Bitcoin ma najlepsza, najlepszą stopę zwrotu przez te szesnaście lat, licząc w tych oto pieniążkach państwowych. Dlatego twierdzę, że jest, jest po prostu zasobem najlepszym, no nie? I teraz najwięcej ludzi popełnia błąd takich, że po, po pierwsze nie zdaje sobie sprawy, bo się w ogóle nie edukuje o Bitcoinie, no nie? Że to jest najlepszy zasób, ale nawet z tych ludzi wszystkich, których ja znam, w których się otaczałem, w których się nadal otaczam w świecie kryptowalut, oni traktują zasób Bitcoina jako coś do właśnie pomnażania tych oto pieniędzy fiat. No nie, nie patrzą na Bitcoina pod kątem tych dwóch pierwszych punktów, które już omawiałem, no nie, czyli pod kątem ideologii i pod kątem protokołu, bo musicie sobie zdawać sprawę, że ten oto pieniądz też jest formą ideologii, tylko po prostu ma dużo gorszy protokół, no nie, bo jest protokół jest otwarty, znaczy nie, zamknięty, ale nieograniczony, no nie, po prostu i daje możliwość na wykorzystywanie naszej energii do, do bólu, no nie, do naszego bólu niestety, że ktoś inny wykorzystuje naszą energię tym, że może tego drukować tyle, ile chce, no nie, protokół Bitcoina jest o wiele lepszy.
Ale mówię, no nie, ci ludzie, którzy po prostu tego nie zagłębiają się tak, tak naprawdę w to, w to, co jest Bitcoin, że przychodzą tutaj tylko na chwilę, żeby zarobić więcej tych pieniędzy, no nie, to po prostu nigdy im, nigdy im to nie, nie kliknie, że Bitcoin jest jednak tym najlepszym zasobem, bo się po prostu nie uczą, nie zagłębiają się, no nie. Dla, dlaczego jest najlepszym zasobem? No to mówię, każdy może sobie sprawdzić wykres jakie, jakiegokolwiek innego zasobu, żeby sobie porównać, czy Bitcoin nie daje najlepszych rezultatów. To jest raz, no nie, a drugi, drugi raz to jest jedyny tak naprawdę zasób, który możesz wziąć ze sobą wszędzie, no nie? Czyli ta ideologia wolności, protokół skończony i zasób, który jest naszym własnym dobrem, którym możemy przenieść w jakiejkolwiek ilości, gdzie chcemy i korzystać w obojętnie jakim innym miejscu na ziemi z tego, gdzie jest tylko e, tak naprawdę internet i prąd, no nie? Czyli prawie wszędzie i ogólnie ziemia, ziemia stara się rozwijać, no nie? I żeby tych miejsc było więcej i więcej, no nie? Czyli możesz wszędzie spieniężyć tego bitcoina tam, gdzie masz internet i, i ten, no nie, wiesz, nie, nie zabierzesz swojej cebuli, jak tam masz pole cebuli, no nie, żeby żyć w, w Argentynie, no nie? Albo tam w Tajwanie, w Tajlandii na przykład teraz, bo wiecie, Tajlandia na przykład sobie teraz zrobiła, że jeżeli trzymasz pięć lat bitcoina, to, to już bez podatku możesz z niego wyjść. Czyli jest to fajny ten zasób, no nie? Mówię, ludzie sobie nie, nie zadają sobie pytania, czym jest ten zasób, tylko po prostu chcą zrobić zyski, chcą zrobić, chcą zrobić pieniądze, co doskonale widać teraz u nas na naszej scenie polskiej, bo wiecie, co się ostatnio wydarzyło, że można było na polskiej giełdzie dolara za trzy złote kupić kryptowalutowej, ponieważ Phil Konieczny sprzedał swoje bitcoiny pięćdziesiąt procent, zanim całe jego stado małp, u, u, bo wiecie, ten kto kopiuje czyjeś ruchy, to nie jest inwestorem, jest po prostu kopią, no nie, małpą, małpiatką, no nie. I spowodowali oni spadek ceny bitcoina do trzystu tam tysięcy na polskich giełdach, no nie. Czyli tak jak jest sto tysięcy dolarów bitcoin, no nie, no to u nas było wtedy dolar po trzy złote, no nie, bo do złotówki tak po prostu bitcoin zleciał w Polsce. Po tych, po tej sprzedaży sam się dziwiłem, o co chodzi, że nagle do mnie tyle ludzi dzwoni, że tam chcą sprzedać, no nie, i mi się sytuacja wyjaśniła, że małpy zaczęły sprzedawać. I teraz o co chodzi? Mówię, ja nie, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja nie neguję Phila i tego, co on robi, bo on zgromadzi przy sobie ludzi, którzy po prostu chcą, chcą zwiększyć swoje zyski pieniężne.
I tak jak w ostatniej hossie miał tylko wynik trzydzieści procent zwrotu, no nie, to dla mnie bardzo słabo, że tak powiem. Tak w tej hossie już sobie zabezpie-, zabezpieczył pięćdziesiąt procent zwrotu tym właśnie ruchem, no nie, dlatego mówię, dla każdego ważna jest perspektywa. Mój kanał nie ma w perspektywie zarabiać tych pieniędzy, no nie, jeżeli tutaj się zgubiliście, bo chcecie zarobić więcej pieniędzy, a Kubuś tam wam wytłumaczy, o, jak, jak bitcoinem zrobić więcej pieniędzy. Nie, nigdy nie miałem takich zamiarów. No nie, tak po prostu. Ja wam tłumaczę w najprostszy sposób, jak zrobić, żeby mieć więcej bitcoinów, bo to jest dla mnie priorytet. Skoro już ustaliłem, że bitcoin to jest najlepszy zasób, no mówię, no to mój rozsądek, mój rozum podpowiada mi, że powinienem gromadzić jak najwięcej, jak najlepszego zasobu. No nie, teraz jest to bardzo proste, ponieważ tłumaczę wam nieraz, ja kupuję codziennie bitcoina, no nie, w weekendy dwa razy, bo to, bo to jest takie teraz proste i to jest, to mi daje gwarancję, że ja za trzy miesiące będę miał więcej tego najlepszego zasobu. E, jutro będę miał więcej niż dzisiaj. To jest moja, to jest moja gwarancja, tak po prostu mówię. Nie patrzę na cenę w tych oto e, dolarach, no nie? Dlaczego? No nie? Dlaczego tego w ogóle to robię? Oprócz tego, że to najlepszy zasób, zasób i to sam rozsądek powinien mi, mi podpowiadać, bo wiecie, no nie, dlaczego nie śledzę ruchów na przykład Phila, bo wiecie, ja byłem dwa lata w tych trzystu Phila, Phila Koniecznego i nigdy jego ruchów nie śledziłem, bo nie jestem Philem Koniecznym, to, to po pierwsze, tylko jestem Kubuś, no nie? A po drugie, nigdy bym tego nie rozkminił w ten sposób, tego Bitcoina, gdybym po prostu był tam i śledził czyjeś ruchy, no nie? Nie popełniłbym tych swoich błędów, które mi pozwoliły myśleć tak, jak myślę teraz, no nie? I nie zagłębiłbym się głębiej w, w tego Bitcoina, że, że on jest właśnie tą ideologią, że jest ten, no nie? Że jest tym protokołem, super protokołem, który po prostu jest, daje nam tu wolność i, i ten gwarancję wiecznego wzrostu, jeżeli chodzi o wyliczanie go do jakichkolwiek innych zasobów, bo skoro jest najlepszym protokołem, no to i skończonym, no to jego wartość będzie do nieskończonych innych zasobów, bo mówię, no nie, kozy są nieskończone, złoto jest nieskończone, ten cebula jest nieskończona, ziemia jest, no może ziemia jest skończona, ale ziemia nigdy nie będzie twoja i wiadomo, jest, jest lepszym zasobem, bo możesz go przenieść, tak jak już wam tłumaczyłem. Znowu odbiegłem od tematu, no, no i co ja miałem mówić? A, o tym, o Philu, no nie? I tak jak Nigdy nie planowałem tego samego. Mówię, no, dlatego, no mówię, ja nie zbieram tutaj ludzi, którzy chcą gromadzić fiaty, no nie, ja wokół siebie chcę zebrać ludzi, którzy chcą gromadzić bitcoiny, bo to moim zdaniem jest najlepszy zasób. To raz i dlaczego nie będę śledził Phila, to, to bo wolałbym śledzić na przykład Michaela Saylora, który ma wyniki nie trzydzieści procent, nie pięćdziesiąt procent, tylko sto razy jego firma wzrosła od początku jego zakupów. W ogóle no nie, takie śmieszne, bo ja zacząłem ogólnie kupować bitcoina wcześniej niż Saylor, no nie, tylko jako osoba prywatna nie mam takich możliwości ani opcji i nie jestem w stanie zrobić to, co on zrobił, no nie, dlatego mówię, robię to, co mogę. Niedługo, już wkrótce nam udostępnią inne, inne możliwości na bitcoiny, banki i w ogóle. Wtedy będziemy robić co innego. Będziemy robić to, żeby gromadzić ten właśnie zasób, tego oto bitcoinika, nie te pieniążki, nie tą ideologię, która była niestety nieudanym pomysłem. Zobaczymy, co wyjdzie z bitcoina, bo jest dużo lepszym, dużo ten, no nie mówię, wolę śledzić Saylora. Ostatnio wam rzucałem, pamiętacie? Na przykład wolę śledzić Metaplanet, na przykład wolę robić to i mieć dużo lepsze wyniki. E, opowiem wam o Metaplanet. Pamiętacie, mówiłem wam, że miała ten, ten swój, byłem na wakacjach, pokazywałem ten hotel, no nie, i tam tłumaczyłem, że jak, jakby gościu po prostu robił to, co ja, to już by miał dwa, dwa hotele, no nie, jak, jakby po prostu tylko słuchał, no nie, tego, co mówię, bo od początku mojego kanału Bitcoin wzrósł o sto procent, no to pomyślcie sobie o tych firmach, o Metaplanet. czternaście miesięcy temu ta firma miała właśnie jeden hotel, no nie, ta, to jest japońska chyba bodajże firma, miała jeden hotel i była na krawędzi bankructwa. Jak ja zaczynałem kanał, ta firma miała jeden hotel i była na krawędzi bankructwa. W tym momencie, gdy wszyscy pół Polski sprzedawało bitcoiny, bo Phil Konieczny sprzedał i sobie zabezpieczało pięćdziesiąt procent swoich zysków w tej, w tej hoście, ta firma w tym momencie kupowała tysiąc bitcoinów, no nie? I mówię, ja będę takie, takie wyniki śledził, bo to jest dla mnie, że tak powiem, lepszy wynik, no nie? I w tym momencie ta firma posiada dziesięć tysięcy bitcoinów. Wyobrażacie sobie, czternaście miesięcy temu mieli hotel, ledwo co łączyli, wiązali koniec z końcem, ale ma, mają możliwość po prostu kupowania bitcoina i, i pożyczania tak naprawdę od udziałowców kolejnych, kolejnych pieniędzy na kolejne bitcoiny i w tym momencie mają, ma, posiadają dziesięć tysięcy bitcoinów. Dla mnie to jest wynik. Nie pięćdziesiąt procent, nie trzydzieści procent, że tak powiem. Mówię, i wolę śledzić takich ludzi. No nie, zobaczymy na, na końcu, kto wygra. No nie, bo mówię, ja rozumiem jego perspektywę, bo on w następnej hossie zbierze kolejnych tam e, tysiące swoich oglądających, bo e, ludzie po, pozarabiali po pięć iksów, no nie, no to wiadomo, to są wyniki, to są okej, brawo, gratulacje. Tylko mówię, ten kanał jest dla ludzi, którzy chcą gromadzić najlepsze zasoby, nie, nie te, nie te najgorsze zasoby, no nie, tak, tak po prostu, no nie, i mówię. Dlatego zastanówcie się przy każdej waszej <laughs> sprzedaży, kogo śledzicie, czy to jest wasza decyzja. Cały czas twierdzę, że Bitcoina się nie sprzedaje. Możesz sprzedać go na inny zasób ograniczony, że tak powiem, jeżeli potrzebujesz, jeżeli, jeżeli Bitcoin oszczędzi ci czas, no nie, bo to jest drugi. Mamy tylko dwa na świecie zasoby ograniczone, ty i ja, no nie, je, jednym z nimi jest Bitcoin, drugi, drugi to jest twój czas, tak po prostu, no nie, wiadomo, twój czas jest cenniejszy od Bitcoina, jeżeli Bitcoin jest w stanie ci dodać tego czasu, to tak, to wtedy sprzedajemy Bitcoina. No nie, że tak powiem, no nie, ale jeżeli chcesz go wymienić na inne aktywo, to robisz błąd. To jest, robisz błąd i nie jeden się o tym przekonał, tłumaczyłem to już nieraz, jeżeli nie wierzycie. Zadanie domowe, siadajcie na przed forum wczesnych bitcoinerów i nie znajdziecie tam nikogo, kto by się cieszył ze sprzedaży swoich bitcoinów. I tym oto miłym akcentem dziękuję wszystkim za obejrzenie. Pamiętajcie, trzymajcie bitcoina, nigdy tego nie sprzedawajcie. Już wkrótce będziemy robić to, co Metaplanet, to, co Strategy i będziemy lecieć w kosmos z ceną. Yo! Trzymajcie się. Bom!